Dobra, tak jak obiecałem, trzy największe błędy w reklamach i nie, nie chodzi o to, że wybrałeś zły kolor przycisku czy nie dałeś emoji. Serio. To, co zaraz usłyszysz, to jak poradnik w stylu jak nie spłukać się w reklamach dla opornych. Błąd numer jeden. Testujesz kampanię krócej niż studencką relację. Serio? Wyłączasz ją po dwóch dniach i płaczesz, że nie działa? To tak jakbyś poszedł na siłkę i zdziwił się, że nie masz sześciopaku po jednym razie. Drugi błąd to targetowanie szersze niż menu w azjatyckim barze. Wszyscy osiemnaście sześćdziesiąt pięć w całej Polsce interesujący się wszystkim? Serio? To jest tak, jakbyś strzelał z armaty do komara i jeszcze dziwisz się, że nie trafiasz? A trzeci to jest mój ulubiony. Oszczędzasz na budżecie testowym jak Janusz na All Inclusive. Wrzucasz pięć dych i liczysz na milion zasięgu. No sorry, ale za tyle to nawet kot nie zamiałczy na TikToku. A w następnej rolce pokażę ci, jak ustawić budżet testowy, który nie zrujnuje cię, a da ci realne dane. Bo wiesz, między byciem oszczędnym a skąpym jest różnica, tak jak między randką a małżeństwem. W drugim przypadku troszeczkę więcej trzeba zainwestować.